Cześć moi drodzy, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu w związku z cukrzycą. No i jeżeli nas oglądacie na YouTube, no to widzicie, że znowu pokazaliśmy nasze twarze. Robimy tak od poprzedniego odcinka i okazało się, że była to bardzo dobra decyzja, no bo tamten odcinek miał największą oglądalność i spośród innych odcinków i może to faktycznie jest dobry pomysł, więc będziemy na pewno go kontynuować. No a dzisiaj będziemy rozmawiać sobie o napojach i sokach, w sensie bardziej o sokach owocowych, ponieważ jeżeli chodzi o napoje, przykładowo napoje gazowane, takie słodzone, no to od wielu lat już wiadomo, że one nie są zbyt zdrowe i jeżeli znajdziemy jakiekolwiek zalecenia dietetyczne dotyczące chyba jakiejkolwiek choroby, nie tylko cukrzycy czy insulinoporności, no to tam zawsze zobaczymy, że picie napojów gazowanych jest niemal zakazane, na pewno szkodliwe. No ale o tych sokach, soki są trochę bardziej kontrowersyjne, mamy wrażenie, że krąży tutaj wiele mitów, wiele niedopowiedzeń, no i powiemy sobie, jak to wygląda właśnie w kwestii zdrowia, takie spożywanie soków.
No tak, no bo Coca-Cola, Sprite i tak dalej, no Ameryki nie odkrywamy, mówiąc, że generalnie no, nie są być może zakazane, tak, ale że powinniśmy na nie uważać i, i gdzieś tam mieć świadomość, że nie jest to zbyt korzystne dla naszego zdrowia. No ale soki, jak powiedziałeś, no kojarzą się ze zdrowiem, tak? Soki owocowe czy warzywno-owocowe, witaminy, multiwitamina i tak dalej, i tak dalej, że dzieci powinni, powinny pić soki, bo mają mnóstwo witamin, a nie jak Coca-Cola, co nie ma nic witamin.
Mhm. Mhm.
No i dzisiaj się z tym rozprawimy, bo myślę, że jakby najlepiej będzie tutaj zacząć od przykładu. Przejdźmy od razu po prostu do praktyki.
Jedziemy.
I gdy miałam założony sensor monitorowania mojego stężenia glukozy we krwi, a w zasadzie w płynie śródtkankowym, ja jako zdrowa osoba pomyślałam, że warto wypić taki mały kartonik soku. Soku w zasadzie, tak, w zasadzie to jest napój, no wiecie, takie małe soczki w kartoniku.
Żeby zobaczyć, co się stanie z cukrem.
Ty takich używasz, gdy sobie podnosisz poziom cukru, gdy masz hipoglikemię.
Tak. Tak, tak, tak.
No i my wtedy widzimy, że to naprawdę y, bardzo szybko podnosi cukier i, i stwierdziłam, że zobaczę, jak to będzie u mnie. No i co, zdziwiłam się, bo zaczynałam z cukrem dziewięćdziesiąt trzy, a uwaga, już po trzydziestu minutach miałam cukier sto czterdzieści dziewięć, czyli już gdzieś to był ten taki żółty zakres po trzydziestu minutach, czyli nie zobaczycie w ogóle tego wzrostu, jeśli na przykład zmierzycie poziom cukru glukometrem dwie godziny po wypiciu soku, małego soczku w kartoniku.
Tak, to jest dwieście mililitrów dokładnie i to jest tak, przyjmuje się, że każdy sok ma około dziesięć do jedenastu gramów cukru prostego na sto mililitrów, No więc tak dwadzieścia do dwudziestu dwóch gramy cukru prostego ma taki soczek. No właśnie, czy to jest dużo, czy to jest mało? No jeżeli pomyślimy sobie o obiedzie, ile tam jest węglowodanów, powiedzmy, jak ktoś zje taki większy obiad, worek kaszy, worek ryżu, to tam jest około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu gramów węglowodanów.
Ale w trochę innej formie, nie?
A tutaj, no właśnie, tu, to, ale też można tak jakby, jakby porównać, że ktoś powie, no ale co to jest dwadzieścia gramów? To jest przecież nic. No a jednak się okazuje, że wszystko zależy od formy podania tych węglowodanów, a nie od samych węglowodanów, prawda?
No tak. To, co jeszcze jakby tutaj jest ważne, to nie sam jakby wzrost do tych stu czterdziestu dziewięciu, ale też szybki spadek, bo mamy szybki jakby zastrzyk powiedzmy tej glukozy, energii. No powiedzmy ma to sens, kiedy na przykład, nie wiem, zaczynamy gdzieś biec i, i potrzebujemy um, uzupełnić tą glukozę, no potrzebujemy jej tu i teraz, długo nie jedliśmy i, i wiemy, że jest nam potrzebna.
To prawda.
Co innego, gdy na przykład siedzimy przed telewizorem albo przed komputerem i po prostu sobie ten sok popijamy, a niektóre osoby potrafią nawet litr soku tak dziennie wypić. No i właśnie, tutaj też jest pytanie, bo tak mówimy sok, ale też, że soczek w kartoniku. Wiemy, że te niektóre soczki to bardziej takie napoje owocowe, a nie świeżo wyciskane soki. No ale jak jest Twoim zdaniem? Czy faktycznie świeżo wyciskany sok nas yy, inaczej na nas wpłynie niż taki napój, powiedzmy, zwykły napój owocowy? Nie będę tutaj rzucać markami oczywiście.
Tak, tak. Znaczy patrząc na to, w jaki sposób robione są takie soki, wiesz, w kartonie, w butelce i tak dalej, nie te świeżo wyciskane, no to jasno możemy sobie powiedzieć, że te świeżo wyciskane mają na pewno więcej e, choćby składników mineralnych, witamin i tak dalej, czyli to, czego szukamy. Natomiast jeżeli chodzi o ilość cukru prostego, no to może się okazać, że nawet w takim soku świeżo wyciskanym z owoców tego cukru będzie więcej. I ja ostatnio zrobiłem u siebie na Facebooku takiego mema, że mamy cukier dodany do jakiegoś produktu, w tym przypadku do soku, oraz cukier naturalny, no i że to są te same rzeczy dla naszego poziomu cukru, bo taka jest prawda.
No tak.
To nie jest tak, że to jest jakieś inne wiązanie, inny związek chemiczny. Cukier prosty to jest cukier prosty. Jeżeli to jest fruktoza, to będzie to fruktoza. W tym i w tym będzie fruktoza. Koniec, kropka. I to jest naprawdę bardzo proste, bo tak jak chyba mówiliśmy ostatnio, nasze organizmy rozróżniają związki chemiczne. One nie widzą, że to wypłynęło z jabłuszka dwie godziny temu, a to wypłynęło półtora roku temu do kartonu. No nie wiecie, o co chodzi.
Mhm.
Jeżeli patrzymy przez pryzmat naszego zdrowia i naszej odpowiedzi insulinowej i wzrostu glikemii we krwi, no to to jest to samo, nie? To nie ma co się, nie ma co się oszukiwać, że to drugie będzie lepsze, bo coś tam, coś tam. Oczywiście, jeżeli chodzi o witaminy, Ewentualnie błonnik przy tych takich niektórych wyciskarkach, które gdzieś tam zapewniają ten miąższ.
Mhm.
Okej, tutaj jest różnica faktycznie, tylko czy musimy, chcąc spożywać składniki mineralne i witaminy, musimy robić to w towarzystwie cukru prostego, który naprawdę super szybko się wchłania, co pokazują wyniki Twoje na, na systemie ciągłego monitorowania glikemii, czy możemy wybrać coś innego, na przykład warzywa, które wow, też zawierają witaminy przecież, tak?
Mhm.
Składniki mineralne, błonnik. Jak ktoś mówi, że wow, tam owoce mają przecież, nie wiem, ktoś ostatnio pisał, że polifenole, tak?
Mhm.
No, w wielu różnych produktach są też polifenole, w czekoladzie choćby gorzkiej.
Tak, właśnie, właśnie miałam o tym mówić, że bardzo często jakby mm, mówimy o sokach jako o źródle witamin, często w kontekście dzieci, e, mam wrażenie, mm, a zapominamy ym, o tym jakby bilansie, tak? Czy faktycznie to częste picie, bo ja nie mówię, ja nie jestem totalnym zwolennikiem takiego, y, wiesz, myślenia na skraju, tak? Że albo kochamy soki, albo nienawidzimy. Soki są, soki są okej, soki są dobre, smakują nam, są słodkie, tylko trzeba wiedzieć, jak je pić, żeby nie nabawić się problemów z gospodarką cukrową.
Tak i trzeba być totalnie świadomym jak ze wszystkimi produktami i jak one na nas wpływają. Jeżeli jemy pizzę, to musimy wiedzieć, jak ona na nas wpływa, szczególnie jeżeli chorujemy na coś, jak na przykład cukrzyca, czy towarzyszy nam insulinooporność. Po prostu jeżeli robimy to, to musimy robić to świadomie. I kolejna rzecz, to jest bardzo ciekawe, to było w takim filmie, nie wiem czy oglądaliście, to był taki dokument czy paradokument, cały ten cukier, what the hell, nie, what the hell, to nie było to.
Cały ten cukier. Mhm.
Cały ten cukier to...
Nie pamiętam, jak to było po angielsku.
Nie, to był jakiś inny, inny, nie pamiętam, no nieważne, może po prostu tak samo było przetłumaczone.
Wkleimy tutaj, jak znajdziemy.
To jest świetny film, który pokazuje, um, facet przechodzi na, na, na dietę, chce się lepiej odżywiać i ogarnia, ile spożywa na co dzień cukru i po prostu zaczyna go eliminować ze swojej diety. I on tam bardzo obrazowo pokazał, to mi tak utknęło w pamięci, że jeżeli chcemy zjeść owoce, tu w tym przypadku jabłka, to ile takich jabłek jesteśmy w stanie zjeść? No takiej wielkości średniej, bo osoby na Spotify nas nie, nie widzą, co ja pokazuję, to zjedzą jedno, półtora max.
No jedno.
I ja, dla mnie, ja nie lubię jabłek, nie?
No dwa to już dużo.
Generalnie nie jestem fanem jabłek, ja naprawdę od, od wielkiego dzwonu, ale jak jem, to już mi tak w miarę smakują, jak sobie zrobiłem taką przerwę.
Mhm.
To zjemy takie jabłko, jedno, półtora, coś takiego. A jak zrobimy z tego jabłka sok, to ile jesteśmy w stanie wypić? To kuźwa z dwie szklanki?
Mm.
Jak schłodzony jest upał i tak dalej?
No.
Kto nie wciągnie dwóch szklanek, czyli to jest pół litra soku owoc- owocowego?
I to tak bez zastanowienia, nie? Bo gdy jemy, to musimy to przetrawić, w sensie przetrawić, musimy to ugryźć, yy, przerzuć.
Dokładnie.
Yy. No trochę to trwa, tak?
Mhm.
I zanim w ogóle weźmiemy ten dziesiąty czy dwudziesty kęs tego jabłka, to już w naszym żołądku coś się dzieje, tak? Są już jakieś sygnały, że coś tam się znajduje, a sok po prostu wpływa i, i po prostu od razu się wchłania i mega szybko to działa, bo widzimy to u Ciebie.
Wiesz co, właśnie tutaj porównaliśmy te owoce i soki. Ja też robiłam takie fajne porównanie z czereśniami, bo co ciekawe, taka miseczka czereśni, coś około dwieście gramów, taka garść czereśni, zjedzona bez posiłku, mam na myśli na czczo lub z cztery godziny po ostatnim posiłku, takim większym typu śniadanie, obiad, podniosła mi cukier mniej więcej tak samo jak ten soczek w kartoniku.
Mhm.
No ja osobiście wolę zjeść czereśnie niż, niż wypić soczek w kartoniku, bo to jakby dla mnie przyjemniejsze i tak dalej.
Chociaż się najesz w miarę, no nie?
Znaczy no w miarę.
Tymi czereśniami.
No ale to była bardzo fajna obserwacja, że jeśli już mamy wybierać, tak, sok owocowy a owoce, to widzimy tak, że lepiej wybrać owoce i teraz kiedy te owoce najlepiej połączyć z jakimś posiłkiem, albo dodać do jakiejś sałatki z cztery pięć truskawek, albo zjeść sobie garść czereśni, czy, czy jakichkolwiek tam, jakikolwiek owoc po śniadaniu, mam na myśli jako takie, wiesz, jakby powiedzmy drugie śniadanie, czy po obiedzie, kiedy już ten nasz metabolizm powiedzmy jest trochę zajęty już czymś, tak, już ta insulina jest wydzielona, a nie, że zrobimy sobie taki wielki pik z samych owoców i będzie szybki wzrost, e, krótki i szybki e, spadek i znowu będziemy głodni, znowu będzie trzeba robić kanapkę albo obiad.
Mhm. Mhm. Właśnie o takich, o takich produktach, które mają um, cukry proste, jak na przykład sok albo większość owoców, powinniście, ja Wam tak, tak mogę doradzić, powinniście myśleć mm, w taki sposób, że okej, można je zjeść, ale najlepiej, jeżeli one będą w coś opakowane.
Mhm.
Czyli jak mamy na przykład owoce, gołe owoce, podniosą nam szybko poziom cukru, odpowiedź insulinowa będzie większa. Jeżeli mamy na przykład banana, nawet takiego bardziej dojrzałego, no takie są moim zdaniem smaczniejsze, ale mają więcej cukru prostego, to jeżeli na przykład pokroimy sobie tego banana i na to położymy łyżkę masła orzechowego. Ja uwielbiam, absolutnie.
Taki fajny deser po obiedzie.
No na przykład, nie?
Mm.
To oczywiście, że będzie niższy, miało to niższy indeks glikemiczny jako całość. Nadal będą tam węglowodany proste oczywiście.
Nadal będzie słodkie.
Nadal będzie, no będzie pyszne, dlatego że ma ten pyszny, pyszne masło orzechowe. Oczywiście mówię o maśle orzechowym, a nie o Nutelli, bo to nie jest masło orzechowe, tylko czekoladowe. Czyli coś, co nie ma cukrów, ma głównie tłuszcze i białko i rewelacja. To są takie fajne połączenia. Ale my, jako ludzie, tak mi przyszło niedawno do głowy, mówiłem Ci to już, ale powtórzę tutaj, my jako ludzie jesteśmy dziwni.
Mm.
Natura daje nam coś fajnego, daje nam jabłko. Jeden kompletny owoc, który da się tylko umyć, z- możemy to zjeść i jest rewelacja, koniec. Ale co my robimy? Idziemy krok dalej. Zrobimy z tego sok.
Albo krok dalej, zrobimy z tego dżem.
Ale z trzech. I zrobimy z tego dżem, dosypmy do tego cukru, ale ekstra, super pomysł, postęp technologiczny.
Albo, za, albo zasuszymy owoce i one są, mają jeszcze mniejszą objętość. W mniejszej objętości mają jakby, wiecie, tą samą zawartość cukru, no nie?
Da się więcej jeszcze ich zjeść.
Więc więcej tak.
Nie ma już wody nawet w nich, więc najemy się jeszcze, jeszcze później.
No.
Musimy zjeść teraz pół kilo tego. Albo inny przykład. Albo inny przykład. Na pewno to znacie. Mamy truskawki. Truskawki są pyszne. Świetne owoce. To co robimy? Kroimy je i dodajemy do nich cukier. I zjemy truskawki z cukrem. To jest absurd. Ja, ja nie mówię jakby, że kogoś tam krytykuję, że ktoś tak robił, o Boże, jaki głupek. Ja tak robiłem w dzieciństwie, moja rodzina tak robiła.
Ja też tak robiłam.
Mieliśmy przepyszne truskawki z ogrodu moich dziadków, one były rewelacyjne, bo najlepsze truskawki na ziemi. No to myliśmy je, obieraliśmy, czy tam yy, kroiliśmy, no i dosypaliśmy sobie cukier i jedliśmy z siostrą i z kuzynką.
Mm.
No super pomysł.
Także, jeśli zastanawiacie się, od czego zacząć, a jesteście osobą, która słodzi truskawki, to zacznijcie od tego.
Myślałem, że chciałaś powiedzieć, jeżeli chcecie wiedzieć, od czego Maciek ma cukrzycę, to właśnie <laughs> od tego.
Nie, nie od tego.
Ale to nie, to nie, nie tędy, nie tędy droga.
Wiesz co, tak trochę już się zagalopowaliśmy, no i nie odpowiedzieliśmy na pytanie, no czy soki są złe, czy w takim razie nie powinniśmy ich pić?
No nie odpowiedzieliśmy na to pytanie. Znaczy ja jestem tak, ja, ja ostatnio powiem Wam, że jestem, już kiedyś tak miałem, mówiłem, że można wszystko, ale w odpowiednich ilościach i tak dalej. Nie, teraz uważam, że po prostu powinny być zakazy i to nie są takie zakazy, że nie wiem, rząd nam zakaże, czy, czy lekarz nam powie, ej gościu, tego nie jedz, tylko my sami powinniśmy sobie narzucać pewne zakazy i moim zdaniem należy do tego właśnie picie soków. W sensie to jest nam do szczęścia, nie jest nam potrzebne. Mi, tak jak mówiłem, składniki mineralne, mm, węglowodany, mm, witaminy możemy sobie wziąć z innych miejsc niż soki. Po prostu to się nie opłaca. Podawa- musimy, jako osoby z cukrzycą typu pierwszego, na przykład ja, musiałbym sobie podać insulinę na wypicie soku.
Mhm. No tak, no tobie to się jakby, no, tak.
No nic się nie kalkuluje, po prostu to jest bez sensu, nie? To czasami tak się mówi na oddziale diabetologicznym. Nie opłaca się na to podawać insuliny, nie opłaca się tego jeść, bo insulina, nie? W sensie to jest bardzo dobre myślenie, bo pamiętajcie, że nawet, nawet mi, z osobie z cukrzycą typu pierwszego, też grozi przeinsulinowanie, insulinooporność i różne tego konsekwencje.
Mhm. Wiesz co, ja z kolei mam takie zdanie, bo wiem, że soki owocowe, bo głównie o sokach owocowych lub owocowo-warzywnych tutaj y, mówimy, y, nie typowo warzywnych, ale też myślę, że w ogóle soki warzywne to jest inny temat, bo możemy sobie o nich mówić, ale tak szczerze, szczerze z ręką na sercu, kto z Was pije soki warzywne? No myślę, że większość, no pomidorowy wiem, że lubisz, ale
Ja pomidorowy i jeszcze drugi popularny jest, to są tylko dwa popularne tak naprawdę, marchewkowy.
no. O.
Albo marchwiowy, nie pamiętam jak to się mówi.
Ok, okej, ale większość osób jednak owocowe, tak?
Nie, marchewkowy.
Albo przynajmniej owocowo-warzywne.
Zgadzam się.
Um, w każdym razie wiem, że jest to temat dość kontrowersyjny i zawsze jak widzę, że są dość skrajne stanowiska, różne po prostu tłumaczenia i tak dalej, to ja chciałabym no nie opowiadać się za żadnym, bo to znaczy, że coś jest na rzeczy i faktycznie mówienie, że nie, soki nie są złe, można jeść i pić co się chce, to jakby nie daje ludziom, nie daje Wam odpowiedzi, tak? A z kolei zakazywanie tych soków Takie jasne, stuprocentowe zakazywanie pokazuje Wam, że o Boże, jak ktoś jest na diecie i się skusił na sok jabłkowy, to koniec świata, najlepiej już niech nic nie robi, bo po prostu nic mu nie wychodzi. Także ja jestem gdzieś tam po środku.
Po środku.
Ja czasami kupię sobie taki sok w Biedronce, na przykład w takiej szklanej butelce są soki um, marchewkowo-jabłkowy, tam bananowy.
Mhm.
Czasami lubię sobie taki wypić, ale ja wiem, co on robi. E, gdzieś tam staram się go wypić też tak, żeby nie wyciskać tej mojej trzustki jak cytrynę i nie robić sobie takiego piku e, wielkiego, krótkiego, szybkiego, tylko e, gdzieś to tak sobie jakby, wiesz, zaplanować, nie? Z tym posiłkiem. No nie zawsze mi się udaje, no jesteśmy tylko ludźmi, bez przesady, że nasze życie ma e, polegać na tym, żeby sobie planować posiłki, jeśli, bo nie musi tak to wyglądać, tak?
Mhm.
Myślę, że tutaj warto przytoczyć taki ciekawy przykład, porównując sok pomarańczowy do Coca-Coli, bo często tutaj z tymi sokami zapędzamy się też w, tak, w taką skrajność, że soki to witaminy, soki zdrowe, dzieci powinny pić soki, że jak w automatach w szkole są soki, to jest super, a nie, że Coca-Cola w sklepiku. Ale myślę, że warto tutaj przytoczyć taki ciekawy przykład, który zobaczyłam na blogu u Damiana Parola.
Tak. Tak.
Porównanie coli i soku, nie wiem, czy on tam miał jabłkowy, czy pomarańczowy, my porównamy sobie.
Zdaje się, że miał pomarańczowy, też tak pamiętam. No właśnie, jeżeli patrzymy na cukier, na, na indeks glikemiczny, czyli na to, co nas diabetyków najbardziej interesuje, no to tak, Coca-Cola ma mniej więcej indeks glikemiczny wynoszący pięćdziesiąt osiem, natomiast sok pomarańczowy pięćdziesiąt dwa. Więc sok pomarańczowy ma ciut mniejszy, ale to jest naprawdę to jest bez różnicy, więc jest to tak naprawdę średni indeks glikemiczny.
Nie ma większej różnicy.
Natomiast jeżeli chodzi o zawartość węglowodanów w porcji stu mililitrów, no to w coli jest około dziesięć, to jest fabrycznie robione, więc po prostu można przyjąć, tam jest dziesięć gramów cukru, natomiast w soku pomarańczowym jest około jedenaście do dwunastu, więc to jest więcej. Więc tak naprawdę jeżeli porównujemy między sobą te dwa produkty, no to cukru nie możemy w nich porównywać, bo jest praktycznie taki sam i odpowiedź naszych organizmów na poziomie cukru będzie, będzie taka sama, mniej więcej taka sama, no nie?
Tak, bo on nie widzi, czy, że to jest sok pomarańczowy, czy kola. On widzi, ile tam jest cukru.
W soku nie ma błonnika, tak? Jeżeli ktoś uważa, że sok pomarańczowy to jest, to są, nie wiem, jakieś dwie trzy dziesiąte grama błonnika na sto mililitrów, więc można przyjąć, że to jest nic, nie?
Jest skrajnie mała ilość.
W coli absolutnie nie ma, jest zero, ale, ale w tych sokach owocowych też nie ma, bo to jest sok, a nie owoc. Błonnika możemy szukać w surowych warzywach, owocach i polecam tak robić.
Tak, myślę, że to jest naprawdę taki bardzo wymowny przykład. E, oczywiście, jeszcze raz, nie demonizujmy soków, ale zrozumcie, o co w nich chodzi.
I dlaczego to zawsze nie jest zbyt dobra, jakby dobry zamiennik, bo um, osoby, które na przykład przechodzą powiedzmy na dietę i wcześniej piły mnóstwo y, słodkich, gazowanych napojów, no to zmieniają, dobra, to teraz tylko soczki.
Mhm.
No przecież ja tylko nic, nic, same zdrowe jedzenie, sałata, same zdrowe soczki.
Mhm.
Te soczki, jeśli pijemy codziennie, powiedzmy, nie wiem, na śniadanie i po obiedzie yy, taką dość dużą dawkę takiego soczku, powiedzmy idziemy sobie na taki świeżo wyciskany sok, no to te jakby naczynia, w których się to podaje, są dość duże, no nie?
Mhm.
No to naprawdę to jest dość często i um, dużo takich, y, powiedzmy, dużych wyskoków te, na tych naszych wykresach, że tak powiem.
Mhm.
A im więcej e, dużych i szybkich wzrostów i spadków, tym ta trzustka w pewnym momencie, po jakimś czasie zaczyna inaczej pracować. Więc ja nie mówię, że sobie wypijemy, jak idziemy raz, nie wiem, w tygodniu, w weekend na obiad ze znajomymi i sobie weźmiemy po prostu sok do tego obiadu, bo mamy taką ochotę na ten sok, że sobie weźmiemy ten sok.
Mhm.
Tylko mówię, no na przykład jak ktoś przychodzi na dietę i faktycznie ma przeświadczenie, że pije te soki, bo tak jest zdrowo, no nie?
Mhm. No to tak, no to trzeba sobie po prostu takie rzeczy uświadomić, no ale jeżeli robimy pewne rzeczy nieświadomie, robimy je z automatu, bo po prostu jesteśmy od małego tłuczeni z telewizji reklamami, że soki, źródło witamin, źródło witamin, źródło witamin, no to w końcu zaczynamy w to wierzyć i nawet nie bierzemy pod uwagę, że to może być mit, że to może nie być prawda i że generalnie soków pić nie warto, w sensie, że nie powinna to być podstawa naszej diety.
No wiesz, są takie, takie osoby. Mm.
Już nie mówię tutaj o dietach sokowych, które mają nas, mają tak, o detoksach sokowych.
A, detoksach sokowych.
No nawet nie chcę tego poruszać, bo po prostu szkoda, szkoda nerwów, one nie mają moim zdaniem żadnych podstaw w nauce, ale niech każdy sobie decyduje jak chce. Ja namawiam oczywiście do świadomości i jeżeli robimy sobie krzywdę, to w stu procentach bądźmy tego świadomi, tak jak przy wielu innych produktach.
No dobra, to tak podsumowując, jak bardzo, ale to bardzo mamy ochotę napić się soku, to jak wypić ten sok, żeby było jak najmniej szkód? No ja myślę, że taką przede wszystkim mm, pierwszą zasadą, jak przy e, wszystkich innych rzeczach, to e, ilość. E, czyli nie wypijamy e, pół litra czy litra soku naraz. Nalać sobie szklankę, koniec.
Najlepiej małą szklankę.
Albo tak, albo e, połowę, a połowę uzupełnić wodą. Zawsze to jest trochę mniej.
Najpierw, najpierw coś zjeść i dopiero potem wypić szklankę soku, jeżeli mamy naprawdę jakąś ogromną ochotę.
Mhm.
To wtedy, wtedy tak, wtedy będzie nam trochę łatwiej to ogarnąć. No i jeżeli mamy jakoś więcej ruchu, to też mm, w okolicach tego ruchu, jeżeli napijemy się takiego soku, to oczywiście nie będzie to miało, będzie miało oczywiście wpływ na nasz poziom cukru, ale prawdopodobnie mniejszy, bo będziemy gdzieś tam mieli bardziej na insulinę komórki wrażliwe. I oczywiście, jeżeli mamy hipoglikemię, to też nie bójcie się soków, bo nie chciałbym absolutnie, żeby z tego podcastu wypłynęło coś takiego, że nie warto pić soków w ogóle.
No jasne.
Jak mamy hipoglikemię, tak jak mówię zawsze, wszystkie chwyty są dozwolone.
Tak.
Soki <laughs> też. Sam mam przy łóżku zawsze butelkę soku.
No tak, bo tutaj jest jakby inna sytuacja, tak? Korzyści przewyższają te wady czy ryzyko, tak?
Ryzyko. No oczywiście.
Ja sobie myślę też, że bardzo często ja na przykład mam po prostu ochotę na smak pomarańczy czy jabłka i jeśli wiem, że to jest po prostu ochota na jakiś tam smak, na coś takiego słodkiego, to wolę wybrać owoc niż sok, bo zawsze, tak jak mówiliśmy, trzeba go obrać, pokroić sobie, yy, przemielić i tak dalej i to jest już troszkę, troszkę inna sytuacja niż wypijanie naraz y, trzech pomarańczy, tak?
Dokładnie. W cudzysłowie oczywiście wypijanie pomarańczy, ale mamy nadzieję, że po tym podcaście wszystko już będzie wiadome.
Mhm.
No okej, myślę, że fajnie to podsumowaliśmy. Myślę, że nam wyszła bardzo ciekawa rozmowa. Mam nadzieję, że inspirująca, tak jak poprzednia, bo tak napisaliście. No więc co, będziemy się żegnać z Wami. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie za uwagę. Możecie zostawić łapkę w górę pod tym podcastem, jeżeli słuchacie nas na YouTube. No i tam też możecie kliknąć subskrypcję, za co będziemy bardzo, bardzo Wam wdzięczni.
A ja namawiam Was do zostawiania komentarzy. Dajcie nam znać, jaką macie relację z sokami, e, czy wiedzieliście te wszystkie rzeczy e, o sokach, o których Wam dzisiaj powiedzieliśmy, bo ja czasami sobie myślę, na pewno jakiś temat będzie dla Was taki oczywisty, zbyt łatwy, a okazuje się, że wiele osób e, niektórych rzeczy nie wiedziało, więc e, jak najbardziej dajcie nam o tym znać, bo będziemy też planować inne treści wtedy jakby w tym kierunku.
No jasne, jasne. Dawajcie znać, jesteśmy bardzo otwarci na różne propozycje. Dziękujemy bardzo serdecznie. Do usłyszenia już za tydzień. Mówił dla Was Maciej z kanału Nie Słodzę.
I Gosia z Instagrama farma goha.
Cześć!
Cześć!